Cześć, witaj na kanale LUMINIS Oświetlenie. Czy mówi Tobie coś nazwa Vertigo? No właśnie, w dzisiejszym odcinku rozpakuję lampę Vertigo, zobaczysz, jak ona wygląda, jakich ma dosyć spory rozmiar, a jednocześnie jest delikatna. Także zapraszam do dzisiejszego odcinka. A więc jest i ona, lampa Vertigo francuskiego producenta Petite Friture. No właśnie, słuchajcie, otwieramy tę lampkę, zobaczycie, co w środku jest i jak ona jest zapakowana. Lampa ma ponad sto czterdzieści, a nie ponad, dokładnie sto czterdzieści centymetrów średnicy. Także jak ona się tutaj zmieściła w tym małym pudełku? No właśnie, zobaczymy sobie. Otwieramy. Hop, hop, hop. Okej. Tak wygląda lampa. Pozakręcana, ona jest tutaj rozłożona. To znaczy te wszystkie elementy wyciągamy sobie tutaj. Tutaj jest tak, że ten element to jest taki drucik, który, na którym się trzymają te takie tasiemki i później mocuje się jeden z, koniec z drugim końcem, przez co mamy później sto czterdzieści centymetrów średnicy całej lampy. Co w środku w pudełku jest? Może od tego zacznijmy. Cała lampa jest tutaj przymocowana dosyć fajnie do, do środka, do pudełka. Po boku tutaj mamy podsufitkę z jednej strony, zapakowana w, takim, w taką bąbelkową folię oraz tutaj mamy instrukcję. Instrukcję obsługi, jak to wygląda, jak to złożyć, wszystko jak to się ze sobą montuje. Także za chwilkę Wam powiem dokładnie dane techniczne i lecimy dalej. Ok, rozpakujemy sobie tą lampę. Także zobaczcie, jak to wygląda tutaj, jak ją się rozkłada. Słuchajcie, to wszystko zamocowane jest tutaj po okręgu w takie specjalne szczeliny w, w kartonie. Także jak wyciągamy sobie ten element, to nam się odkręca i odkręcają te wszystkie, te wszystkie tasiemki. One są zakręcone, więc delikatnie, delikatnie to trzeba sobie wyciągać. Przy okazji możecie sobie zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Tutaj mamy kolejny element zahaczony, więc jak wyciągamy, to się nam wszystko tutaj otwiera i ta lampa się zaczyna robić coraz większa. O. I teraz dochodzi do takiego miejsca, gdzie, gdzie mamy już prawie całą lampę rozwiniętą.
I co? Na końcówce tutaj, jak sobie zobaczycie, nie wiem, tutaj z bliska dobrze będzie widoczne, jest taka tulejka, do której trzeba wsunąć ten pręcik i poprzez wsunięcie mamy już gotową lampę. Tak się prezentuje, tak wygląda. Ja tą instrukcję tylko włożę. O. I zobaczcie całą tą lampę w swojej całej okazałości. No, znikam ja, pojawia się, pojawia się lampa. Jak zobaczycie, zajmuje cały tutaj prawie ten nasz boks yy, z oświetleniem. Piękna. Bardzo fajna. Ciekawe tutaj ma te wstążeczki, bo one, one są stworzone z takiego poliuretyn... No właśnie. Ta nazwa ciągle mi przysparza problemów, ale to wszystko w opisie, jak dokładnie, z czego się składa ta lampa. No i zobaczcie, cała ta lampa tak się prezentuje. sto czterdzieści centymetrów średnicy. Zajmuje nam prawie cały tutaj nasz dwumetrowy boks. Więc ee, zobaczcie, to jest ta najmniejsza lampa. To jest ta najmniejsza lampa. Potem mamy wymiar dwieście centymetrów. Jeżeli obrócimy ją, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, to wtedy zobaczycie tą, ten efekt taki wygięcia tej lampy i to ją naprawdę mm, charakteryzuje, że to wygięcie jest takie niewielkie, bardzo delikatne od innych lamp bardzo podobnych do, do niej. No. Także zobaczcie, że no jak kapelusz. <laughs> Jak kapelusz. A więc mamy lampę, rozłożoną już lampę tutaj Vertigo, ale oczywiście do montażu tej lampy potrzebna jest jeszcze podsufitka, przewód i oprawka, do której przykręcimy żarówkę. Więc tak, jeżeli chodzi o, o wygląd i z czego jest złożona taka oprawka, czyli ten element sufitowy, do którego mocujemy sobie, który mocujemy sobie do sufitu, to mamy plastikowy element, mamy go w dwóch kolorach, bo jest kolor biały, kolor, kolor czarny, tak jak tutaj. No do tej lampy oczywiście czarny bardziej pasuje. Sam przewód jest w oplocie, jest to też bardzo duży plus z uwagi na producenta, ponieważ jest to bardziej szlachetne takie wykonanie. Nie jest to zwykły przewód w takiej izolacji mm, tradycyjnej, w takiej gumowej, tylko już mamy tutaj oplot już coś ciekawszego, coś innego. No i samą oprawkę y, wykonaną w ten sposób, żeby przykręcić do tutaj abażura, dajmy na to tego, który tutaj przed nami jest, tej lampy Vertigo. No i tak, mamy tą lampkę. Tutaj jest oprawka, jest przewód, jest podsufitka. Jak się montuje oprawkę do tej lampy? Odkręcamy sobie tutaj jedną z tych nakrętek, ponieważ są dwie. Dlaczego dwie nakrętki? Dlatego, że jakby była jedna nakrętka, na której by się opierało, ta lampa by nam tutaj goniła. Chodzi o to, żeby zablokować między tymi nakrętkami ten metalowy element, który mamy tutaj poniżej. W tym momencie zakładamy sobie tutaj, tu możecie sobie wyregulować tą wysokość, jaka ma wystawać poniżej tego elementu. Wkładamy i od spodu nakręcamy, może teraz tak nie widać, ale Od, troszkę tutaj odsłonię, może będzie teraz bardziej widoczne. I nakręcamy tutaj sobie tą, tą nakrętkę. Zobaczcie, jak to, jak to wygląda. Tutaj się w tym momencie o nakręca, przez co nam blokuje się tutaj ta oprawka w, i ta lampa właśnie w tej, przy, przy tej oprawce i zakładamy sobie później już samą żarówkę tutaj na, na tą, do tej lampy. Żarówka oczywiście dobrze, żeby była LEDowa, przez co mamy dużą energooszczędność. A jaki rodzaj żarówek, to już też tutaj w opisie sobie y, przeczytacie. Lampa Vertigo, ta, którą dzisiaj tutaj rozpakowaliśmy, występuje w wersji sto czterdzieści centymetrów średnicy oraz dwieście centymetrów średnicy, to jest ta większa. Te lampy występują w kolorach czarnych, białych, jest też lampa miedziana, zielona, taki ciemny, ciemna zieleń oraz kobaltowa, czy taka niebieskawa i w kolorze Beetle, to jest kolor taki, hmm, jakby to można było przy, przyrównać do żuczka, żuka, taki powiedzmy brązowawy kolor, w którym się odbijają kolorystyki tak pod, pod światło, jak patrząc, mienią się kolory w formie tęczy, ale to zobaczysz sobie na obrazku tutaj na zdjęciu, jak to, jak ten kolor się przedstawia. Oczywiście ta lampa też występuje w wersji LEDowej i tutaj taka ciekawostka, że wersja LEDowa ma też mniejszą średnicę, ponieważ ma tutaj średnicę sto dziesięć centymetrów. Oczywiście jest też wersja sto czterdzieści centymetrów średnicy, sto dziewięćdziesiąt centymetrów średnicy, czyli to jest ta największa. I ta wersja LEDowa ma, jest mocy dziesięć watów, moc świetlna, czyli ten strumień świetlny, który się wydobywa z tej lampy, to jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt lumenów oraz barwa światła to jest dwa tysiące siedemset kelwinów. Tutaj mówimy o tej wersji LEDowej, czyli ta lampa, która już ma wbudowane, wbudowane źródło światła LEDowe wewnątrz. Ona jest wtedy trochę inaczej zbudowana, ponieważ jak zobaczycie na zdjęcie, od spodu ma taką miseczkę, to jest taki klosz, można by powiedzieć, który przykrywa nam to źródło światła LEDowe, przez co rozprasza nam ładnie i <clears throat> ciekawie świeci. Tutaj jeżeli chodzi o kolorystykę w tych wersjach LEDowych, to mamy wersję czarną bądź białą, więc tutaj jest już o wiele mniej. Natomiast w wersji LEDowej występuje też lampa podłogowa. I to też taka ciekawostka, jeżeli potrzebujesz taką lampę podłogową, to jak najbardziej tutaj w tej wersji LEDowej ona występuje. Ok, gdzie można zastosować taką lampę? Gdzie ona najładniej wygląda, gdzie najlepiej się prezentuje? A więc tą lampę ja ze swojej strony proponuję do salonu. Jeżeli mówimy o domu, o mieszkaniu, to w salonie wygląda rewelacyjnie, na przykład też w jadalni nad stołem. Bardzo ładnie się prezentuje. Jest ona dosyć lekka, jeżeli chodzi o tą swoją formę, więc mimo tej swojej średnicy nie należy się jej bać, ponieważ jak już się zawiesi, to naprawdę wygląd jej jest niesamowity. Jeżeli chodzi o inne miejsca, gdzie możemy zastosować, to na przykład w restauracjach, w lobby hotelowym, więc to są takie też miejsca bardziej reprezentacyjne, w których te lampy wyglądają naprawdę wyśmienicie. Z czego jest wykonana ta lampa? Ta lampa wykonana jest z włókna szklanego, ze stali oraz z poliuretanu.
Tutaj, ten, jeżeli chodzi o stal, to są takie stalowe te pręty, o których tutaj już mówiłem wcześniej. Na tej obręczy takiej stalowej właśnie roz, rozłożone są takie tasiemki i te tasiemki z pol, poliuretanu są wykonane. Więc to jest te główne te tworzywa, które są wykorzystane do produkcji tej lampy. Dziękuję Ci bardzo za oglądnięcie tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam do komentowania tutaj u dołu oraz dania łapkę w górę na ten film, jeżeli Ci się spodobał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć!